Jak tam, chłopie? Wstałeś już? To dobrze. Słuchaj! Gniewomir wleciał jelczem do rowu, chłopie, z kiszonką. Weź Mściwoja i Mścisława, weźcie wyciągarkę i lećcie tam do niego, chłopie. Trzeba go wyciągnąć. Lokalni rolnicy kiszonki nie mają. Chłopie, daj im ze swoich zapasów. Nie jest dobrze. Inflacja każdemu doskwiera, chłopie. Trzeba pomóc. Także lećcie, wyciągnijcie go tam. A co ja będę robił? A co ja mogę robić, kurwa, wariacie? Idę tu, tłuc maciory będę. 20 macior będę tłukł. Wszystko leci, chłopie, na skwarki i na smalec będzie przetopione. Razem z racicami, ze wszystkim, z łbami, chłopie. Nie ma czasu oddzielać. Terminy gonią, chłopie, a koszta są niewspółmierne do wydatków. Także ruszaj mi się tutaj!